Witam Was w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj postanowiłem, że zagram sobie w Adopt Me i ogarnę sobie, co to jest za tryb, bo ktoś mi go tutaj polecał. Jest jeden z najpopularniejszych, jeśli o to chodzi. I no co już sobie ogarnąłem, to to, że możemy tutaj jakoś edytować sobie swój dom. Jeśli chodzi o jakąś tam podłogę, ściany i ogólne jakieś rzeczy. Tutaj mamy swoje domy, które możemy sprzedać, więc chyba coś jeszcze będziemy można kupić. Tu mam jakiś plecak, też coś będzie. Ogólnie chodzi też o to chyba, żeby coś tam adoptować. Tu widziałem, że mogę sobie zmieniać moje outfity. I dobra, zostanę sobie na razie przy tym moim awatarze, takim normalnym, zwykłym z Robloxa. I okej, widzę tutaj, że też są jakieś różne aktywności, typu jakieś branie prysznica i tak dalej. Dobra, możemy zapalać sobie światła. Tu możemy chyba spać. Aha, czyli tylko dzieci albo zwierzaki mogą spać. Dobra. Czyli na początek mamy taki mały domek. Jeszcze w to nie grałem, jeśli o to chodzi, więc będę tak bardziej poznawał to z wami. Wyjdę sobie z domu, teraz zobaczę, co jest na zewnątrz. Okej, czyli mamy taką dzienną nagrodę jakby. No i super. Dostałem 25 tutaj jakichś tam pieniędzy. Mogę chyba coś adoptować. Tak, dobra, czyli pokazuje mi, gdzie mogę iść. To jest w ogóle jakiś inny jeszcze dom. Czyli ogólnie co to jest? Jakiś nietoperz chodzący. Dobra, czyli muszę iść na... O, samochodem tutaj nawet można jeździć. Dobra, spoko. Zaraz sobie też jeszcze tutaj popatrzę co i jak. Na razie pójdę sobie tam, gdzie mnie te strzałki kierują, że zobaczę sobie, co tam mają, jaką ofertę dla mnie. Dobra, zginęły tam gdzieś po tym, ale wydaje mi się, że chyba trzeba przejść... Tak, trzeba przejść normalnie sobie po tym moście. To widzę, jeszcze jakąś interakcję z graczami można przeprowadzać. A tutaj widzę, że są jakieś pojazdy. O, tutaj mamy jakąś tą lotnię. Dobra, jesteśmy w nursery. I... Okej. Dobra, czyli adoptujemy sobie jakiegoś tam zwierzaka. Nie będziemy jakiś baby adoptować. Dobra, do tego. Okej. Dobra, czy mogę to jakoś pominąć? Chyba nie. Dobra, ale mogę sobie biegać tutaj normalnie. No okej, dobra. O, jest okej. Aha, czyli to jest tak jakby moje jajko. Dobra, czyli nie, czyli nie wiem, co tutaj mogę go nazwać. Nazwę go jajko po prostu.
Dobra, coś się tutaj pojawiło, mogę go karmić. Okej. Jeszcze tutaj sobie zobaczę, co tylko... Tu są jakieś akcje, tu jest ten Twitter, tu jest chyba... Aha, okej, czyli to jest do feedbacku. Dobra, tylko czemu mi się pojawiają takie dziwne znaczki na tym? Jajko jeszcze raz sobie zobaczymy. No nie. O, dobra, dobra. Czyli co, było chyba za długie? A nazwę jajo. Jajo. Nie. Kurde, nie wiem czemu. Dobra. A spróbujmy tak. Też nie. Dobra, niech będzie jajko. Może coś się tam później jeszcze zrobi z tym. Tylko teraz tak, co mi to jajko niby daje tutaj? Nie wiem, co mi tutaj daje. <clears throat> Okej, czyli mogę sobie Royal Edge'a kupić. Tylko że nie mam kasy. Okej. A rozumiem. Tutaj też jest jakiś... Ogólnie jeśli chodzi o te jajka, to dobra. Czyli tutaj mam między innymi ogarnięte, że tutaj mogę sobie zwierzaki kupować. Tylko nie bardzo, no nie ma tutaj jakiejś tam opcji, żeby sobie zobaczyć, co z tym mam robić. Ale dobra, wyjdę sobie stąd. I... Dobra, na razie nie chcę tego domu. Na razie nie mam pieniędzy. Tu mam jakąś... Dobra, weźmy sobie tego gifta. Zobaczmy, co mamy w środku. Okej, czyli dostałem balonik. Dostałem balonik tak po prostu. I teraz muszę tak nakarmić sobie mojego zwierzaka. To było pod R. Okej, czyli go nakarmiłem. No i dobra. I co? I on... Aha, ja dostaję pieniądze za to, że ja go nakarmię? Chyba tak, dobra. Tu chyba mogę do jakiegoś domu wejść. A nie, to jest szpital. Dobra, czyli ogólnie jesteśmy w mieście teraz. Jesteśmy w mieście. No i dobra. Myślałem, że mogę jechać sobie tym. To jest... Czyli mogę sobie tutaj przenieść swój dom, ale ja go nie chcę. Więc... Dobra. Nie, pójdę sobie jeszcze tam, zobaczę, bo tu widzę, że jest... Aha, bo to jest boisko, dobra. Czyli chce mu się pić. Chce mu się pić. A czy ja coś mam w ogóle? Co to jest? Wygląda trochę jak jakaś taczka, ale to pewnie jest do tego, żeby go chyba wozić.
Użyłem to w ogóle? Aha, jest, dobra. O, dobra, czyli mogę go sobie wozić tutaj na dziecięcym jakby wózeczku. I teraz podejdę sobie do tego. Dobra, czyli muszę znaleźć coś do picia najpierw. I chyba muszę iść tam, gdzie mnie te strzałki kierują. Tak mi się wydaje przynajmniej. Aczkolwiek zaraz sobie jeszcze zobaczę. Czy tutaj mogę sobie coś kupić do... Aha, czyli mogę sobie kupić coś do picia. I teraz chodź tutaj i mogę cię napoić. Wypij sobie na spokojnie. Dobra, super. Tutaj chyba mogę kupić miód, ale miodu nie będę kupował. Zobaczę sobie jeszcze tutaj, tu chyba można sobie po prostu tylko usiąść, albo jest to tylko taka dekoracja. Co ty znowu chcesz? Znowu chce mi się pić. Dobra, ja sobie kupię to tego trochę więcej, tak żebym miał na zapas. Dobra, myślę, że tyle mi wystarczy. Masz tutaj znowu napij się, żebyś nie mówił. I teraz on musi sobie wziąć prysznic. I chyba, żeby on wziął sobie prysznic, to musimy wrócić do domu. O, ewoluował. Teraz mam pieska, więc z pieskiem sobie idziemy. Wrócimy sobie do domu. I piesek będzie szczęśliwy. Mogę na nim jeździć? Nie. Tam chyba trzeba będzie coś kupić. Nie wiem, co to jest, bo mi to trochę przysłania. Aha, jest. Dobra, sztuczki. Czyli sztuczek jeszcze żadnych nie potrafi. To był chyba mój dom. To był chyba mój dom, więc tutaj sobie pójdę. Tu widzę, że tak, on musi iść chyba do szkoły, żeby się czegoś nowego nauczyć i on jest znowu głodny. Jeśli on jest znowu głodny... Dobra, to wracamy z powrotem, bo teraz trzeba coś kupić do jedzenia. I żeby coś kupić do jedzenia, to jest chyba tutaj w tym, tak? Nie, to nie jest w tym. I <clears throat> jedzenie jest tutaj, gdzie jest ta pizza, a tam były napoje. Dobra, czyli jest to fajnie zrobione. Ktoś tam chodzi sobie za mną. Ciągle mnie jakoś śledzi. Mogę sobie kupić pizzę i mogę chyba ją sobie przygotować. Aha, czyli... Dobra, czyli biorę najpierw sobie pizzę, dodajemy sobie to, następny składnik.
Jeszcze jeden i wrzucamy sobie do pieca. Czekamy chwilę i zaraz chyba pizza się powinna zrobić. Ktoś mi pisze cześć. Więc cześć, jeśli mnie oglądasz. Dobra, mamy pizzę. I teraz tak. On by musiał sobie zjeść, czyli feeda dajemy. I on sobie tą pizzę oczywiście wrzuci do swojego żołądka, że tak powiem. On sobie to zje. Zrobimy sobie jeszcze jedną, żeby mieć na zapas. Dostałem jakąś dzienną wypłatę. No i dobra. Dzienna wypłata jest. Tu mam jakąś tam rodzinę. Czy chcę założyć rodzinę? Na razie nie chcę. Tu mam tak, dobra. Czy mam to w plecaku teraz? Jest, dobra, mam pizzę w plecaku. Z nim to sobie mogę tylko pogadać. Tutaj mogę lampkę włączyć. Tylko ja nie chciałem siadać, tylko chciałem lampkę tylko włączyć. Dobra. Ok, czyli on musi się czegoś nauczyć. No to ustawiamy sobie nawigację i idziemy do szkoły, żeby się czegoś nowego nauczył. Ten nasz piesek. To może będzie jakoś aportował, może będzie siadał, może będzie dawał głos. Zobaczymy. To jest to boisko, zobaczę sobie przy okazji, jak już tutaj jestem. No być może pogramy sobie w piłę, ale to by przydało się jakoś więcej osób do tego. Aha, czyli mogę sobie po prostu tą piłkę, ok, dobra, strzeliłem gola, fajnie, super. Mam punkt. Ale teraz lecę do szkoły. Wezmę go sobie na ręce, żeby się nie męczył, chociaż nie wiem, czy się może tutaj zmęczyć, ale lepiej go sobie wezmę. Tak go po prostu. Dobra, wchodzimy tutaj do szkoły, żeby nasz piesek się tutaj czegoś nauczył. Tylko teraz gdzie ja mam podejść? Tu mogę sobie z nim pogadać. Tak, chcę nauczyć sobie pieska. Jemu się znowu chce pić. Więc weźmy sobie herbatkę. Aha, czyli on mówi, że po prostu usiadł, że dobry pies i tak dalej. Ale czy piesek się będzie uczył? Piesek się nie chce uczyć. Albo i się piesek nauczył. Piesek się nauczył? O, piesek się nauczył nowej sztuczki. Dobra, fajnie. To teraz chodź. Zobaczymy sobie, co jest tutaj.
Mogę wziąć jabłko? Mam jabłko. Ciekawe, czy mogę nim karmić sobie tutaj. Okej. Tutaj co jest? Tu mogę sobie usiąść do komputera. Nie, nie mogę. Mogę tylko je włączyć albo wyłączyć. Dobra. Piesek niech sobie z nami tutaj pochodzi. Jeszcze podejdę sobie tutaj do tego, zobaczę, co jest. Aha, czyli on jest jednym z nauczycielem tutaj w tutejszej szkole. Nazywa się New Fizzy. Ale możemy do niego mówić Mr. Fizzy. Okej, dobra. Rozumiem. Myślałem, że szafkę mogę otworzyć, to jest tylko tam coś wyłączyć, coś włączyć. Dobra, czyli jeśli jeszcze raz do niego podejdę. No, chciałbym, żeby się czegoś nauczył. No, nauczył się, dobrze. Okej, dobra. A tutaj coś może? Tutaj może się napić, tak? Jak jest spragniony, tutaj może się najeść. Dobra, a tam co? Może sobie poleżeć tutaj? A tutaj się może przespać. Dobra, fajnie, napij się tam. Żebyś mi nie marudził zaraz. Jezu, ile ty pijesz? Najedz się teraz trochę. Mogę na nim latać? Nie, też muszę coś kupić. Dobra, zabieram cię i spadamy do domu. Bo już się nauczyłeś tutaj fajnych rzeczy. Jabłko sobie schowam do plecaka. Chyba w tą stronę. Nie, tam jest boisko, więc muszę iść tędy. I dopiero... Dobra, czyli on potrzebuje do spania, czyli akurat wrócimy sobie do domu. I on się prześpi. Widzę, że jakieś go karty nawet tutaj są. Okej. Czyli ogólnie fajnie. Fajnie, tylko troszeczkę jeszcze tutaj sobie ogarnąć co i jak. I myślę, że będzie jeszcze lepiej. Dobra, czyli chce mu się pić i chce mu się spać. W domu nie widziałem żadnej miski jako takiej. To jakiś rower, mogę na nim jeździć? Nie mogę. Nie widziałem miski jako takiej u siebie w domu, więc nie wiem, czy można w ogóle coś takiego gdzieś kupić. Dobra, ja mam tutaj jeden, zobaczmy sobie. Ktoś tutaj też ma jeden. Czyli chyba nie ma aż takiej tragedii, ale tutaj widzę, że takie te chatki nawet takie mają dosyć wyrąbane, co tam ktoś jakąś imprezkę chyba robi. Ale cóż, dobra. Czyli tak, na początek postawmy go sobie na ziemi. Jemu się chciało pić, więc damy mu trochę pić, żeby się napił i położymy go do spania.
Fajnie pije. Fajnie pije. Tutaj oczywiście o, idź sobie spać. I on sobie w tym momencie śpi. Dobra. Trochę słabo, jeśli chodzi o zarabianie pieniędzy tutaj, chyba że jak będę miał na przykład, nie wiem, parę pupili, to wtedy będzie jakoś to szybciej szło. Ale byłbym wdzięczny, jeśli ktoś gra na takim trybie i dałby mi parę wskazówek, jeśli chodzi o tą grę. Możecie pisać w komentarzu na Instagramie czy tam na Discordzie, gdzie wam będzie lepiej, nawet na Steamie możecie napisać. A na dzisiaj ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w następnym. Na razie.